Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry. Za chwileczkę ogłosimy wyniki siódmego Leżajskiego Konkursu Kultury Muzycznej. Zanim to się stanie, to przede wszystkim chciałbym Wam już na samym początku podziękować za bardzo ważną rzecz, którą zrobiliście. Za to, że podjęliście ten trud i ten wysiłek, aby wziąć instrumenty do ręki lub usiąść przy fortepianie lub pianinie i podjąć wysiłek uczestnictwa w konkursie. Nagraliście naprawdę przepiękne i wspaniałe prezentacje. Jurorzy mieli naprawdę czego słuchać, ale o tym będzie za chwilę. A ja pozwolę sobie do mnie zaprosić tutaj gospodarza miejsca, w którym teraz jesteśmy. Co prawda nie możemy Was tu gościć osobiście, ale jesteśmy w auli Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia i zaproszę do mnie pana Stanisława Jaworskiego, dyrektora tejże szkoły. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w Leżajskiej Szkole Muzycznej. No, niestety, tak jak pan Grzegorz wspomniał przed chwilką, spotykamy się w wersji online. Sam konkurs też musiał się odbyć w wersji online. Bardzo żałuję, dlatego że Szkoła Leżajska była przyzwyczajona do tego, że co roku gościła Was tutaj na żywo, na naszej scenie, gdzie pięknie żeście się prezentowali, gdzie pokazywaliście swoje umiejętności, gdzie jury miało ciężki orzech do zgryzienia, gdzie później można było na tej samej scenie nagrodzić najlepsze wykonania, najlepszych laureatów, gdzie tak naprawdę spotkanie z muzyką w Leżajskiej Szkole było ogromną przyjemnością dla słuchających, ale myślę, że także i dla wykonawców. Niestety dzisiaj spotykamy się w ten sposób, spotykamy się w wersji online. Bardzo dziękuję wszystkim za przygotowane nagrania we wszystkich trzech sekcjach, czyli akordeony, gitary i fortepiany. Jurorzy z każdej z tych grup no, mieli czego słuchać. Niektóre prezentacje były bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, bardzo fantastyczne, wręcz z największą przyjemnością mogliśmy ich słuchać nawet kilkukrotnie, dlatego że właśnie było to nagrane, więc to był ten komfort tego, aby nad każdą prezentacją można było się jeszcze dokładniej pochylić. No bo wersja na żywo to jest tu i teraz. Wchodzimy, gramy i jest po wszystkim. Natomiast wersja nagrana przez Was jest jak najbardziej o tyle ciekawsza, że można było się nad nią pochylić drugi raz, trzeci i to w wielu przypadkach była ogromna przyjemność. Z wielką przyjemnością wracaliśmy do tych ciekawych wykonań. Trudno, mam nadzieję, że w następnym razem spotkamy się już faktycznie w wersji na żywo. Szkoła Leżajska Was bardzo serdecznie już dzisiaj zaprasza. Natomiast o wynikach konkursu Chciałbym, żeby tutaj Was szczegółowo zapoznał pan Grzegorz Wójcikiewicz, inicjator całego konkursu, właściwie człowiek, który od strony technicznej panuje nad tym wszystkim i jako koordynator odczyta protokół jury. Przekazuję głos panu Grzegorzowi.
Bardzo dziękuję panu Stanisławowi Jaworskiemu, dyrektorowi Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, a ja pozwolę sobie już na odczytanie protokołu z prac jury. Dziękuję bardzo. W dniu 22 kwietnia 2021 roku odbyło się zebranie jury VII Leżajskiego Konkursu Kultury Muzycznej. Zebranie odbyło się w formie telekonferencji. Komisja pracowała w grupach obejmujących sekcje fortepianu, akordeonu i gitary. Sekcję akordeonu oceniali Krzysztof Garbacz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia Stalowa Wola, Tomasz Dolecki, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, Stanisław Jaworski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku. Sekcję fortepianu oceniali Urszula Buda, Uniwersytet Rzeszowski, Instytut Muzyki, Aneta Czach, Zespół Szkół Muzycznych nr 2 w Rzeszowie, Justyna Ignac-Kycia, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu. Sekcję gitary oceniali Grzegorz Wziątka, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Stalowej Woli, Wojciech Jurkiewicz, Zespół Szkół Muzycznych nr 2, w Rzeszowie, Krzysztof Przybyło, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Sokołowie Małopolskim, Adrian Furmankiewicz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Targu. Funkcję przewodniczącego pełnił Grzegorz Wziątka. Łącznie do konkursu zakwalifikowało się 121 uczestników, w tym 40 na gitarze, 28 na akordeonie i 53 na fortepianie. Ocena uczestników dotyczyła jakości prezentacji i zgodności zgłoszenia z regulaminem. Drobne uchybienia w stosunku do regulaminu nie wpłynęły na ocenę uczestników. Dotyczyły one przede wszystkim przekroczenia regulaminowego czasu nagrania lub niewłaściwy dobór repertuaru. Pojawiły się także duże uchybienia polegające na zgłoszeniu uczniów szkół muzycznych drugiego stopnia. Nie skutkowały one jednak wykluczeniem z konkursu. Decyzją jury ocena tych uczestników została obniżona o jedną pozycję w przypadku osób nagrodzonych i wyróżnionych. Pozwolę sobie teraz przedstawić wyniki zgodnie z protokołem. <clears throat> Komisja ustaliła następujące wyniki konkursu. Akordeony, kategoria pierwsza.
Filip Krysztofik, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer 1 w Warszawie, nagroda pierwszego stopnia. Michał Bogaczyk, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 w Rzeszowie, nagroda drugiego stopnia. Dymitr Leonkiewicz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia nr 4 w Warszawie, nagroda drugiego stopnia. Ksawery Widuch, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tarnobrzegu, nagroda drugiego stopnia. Jakub Chichłowski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wejherowie, nagroda trzeciego stopnia. Tymoteusz Kłak, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Jarosławiu, nagroda trzeciego stopnia. Agata Pałczyńska, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kańczudze, nagroda trzeciego stopnia. Adam Zakielarz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Przemyślu, nagroda trzeciego stopnia. Paweł Czajowski, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych imienia Malawskiego w Przemyślu, nagroda trzeciego stopnia. Cezary Wróbel, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Opolu, wyróżnienie. Michał Ziemniak, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, wyróżnienie. Kategoria druga. Mateusz Kałamasz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Przeworsku, nagroda pierwszego stopnia. Łukasz, Skalski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wejherowie, nagroda drugiego stopnia. Jakub Anioł, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kańczudze, nagroda drugiego stopnia. Dorota Sura, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Dynowie, nagroda drugiego stopnia. Radosław Mikucki, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Stalowej Woli, nagroda drugiego stopnia. Antoni Rosół, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Przeworsku, nagroda trzeciego stopnia. Aleksander Myćka, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Dynowie, nagroda trzeciego stopnia. Mateusz Moskwach, Niepubliczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Trzcianie, nagroda trzeciego stopnia. Marcel Kusych, Zespół Szkół Muzycznych nr 2 w Rzeszowie, nagroda trzeciego stopnia. Nikodem Drużyński, a przepraszam bardzo, przechodzimy do kolejnej kategorii, kategoria trzecia. Nikodem Drużyński, Zespół Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi, nagroda pierwszego stopnia. Michał Ziętek, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kańczudze, nagroda drugiego stopnia. Łukasz Rafiński, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda trzeciego stopnia. Michał Witko, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku, nagroda trzeciego stopnia. Jakub Szylar, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda trzeciego stopnia. Jolanta Kurdziel, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Opolu. I tutaj będzie dyplom uczestnictwa. Piotr Kopeć, Rozpoczynam fortepiany. Teraz przechodzimy do sekcji fortepianu, kategoria pierwsza. Piotr Kopeć. Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Żebącinie, nagroda pierwszego stopnia. Gabriela Pietkiewicz. Zespół Państwowych Ogólnokształcących Szkół Muzycznych pierwszego i drugiego stopnia nr 3 imienia Grażyny Bacewicz, nagroda pierwszego stopnia. Joachim Bulicz. Zespół Państwowych Ogólnokształcących Szkół Muzycznych pierwszego i drugiego stopnia nr 3 w Warszawie, nagroda pierwszego stopnia. Lia Luo, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu, nagroda drugiego stopnia. Gabriela Janowska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Kaliszu, nagroda drugiego stopnia. Sanae Harada, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda drugiego stopnia. Hanna Lesiak, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 w Rzeszowie, nagroda drugiego stopnia. Miłosz Moskwa, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Ciesielskiego w Gorzowie Wielkopolskim, nagroda drugiego stopnia. Antonina Górny, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna imienia Stanisława Moniuszki w Katowicach, nagroda trzeciego stopnia. Antoni Michał Mackiewicz, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 w Rzeszowie, nagroda trzeciego stopnia. Zuzanna Wieczorek, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Henryka Wieniawskiego w Łodzi, nagroda trzeciego stopnia. Adam Sutowicz, Zespół Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi, nagroda trzeciego stopnia. Antoni Walczak, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda trzeciego stopnia. Emilia Sołtysiuk, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Żebącinie, nagroda trzeciego stopnia. Kornelia Kromka, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Żebącinie, nagroda trzeciego stopnia. Kaja Kowalczyk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, wyróżnienie. Kirył Maksymczuk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu, wyróżnienie. Natalia Rogusz, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna w Katowicach, to jest szkoła imienia Stanisława Moniuszki, wyróżnienie. Karolina Liberska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Głubczycach, wyróżnienie. Antonina Majewska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, wyróżnienie. Tomasz Czajer, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Katowicach, wyróżnienie. Agata Antoszczyszyn, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Głubczycach, wyróżnienie drugiego stopnia. Alicja Janas, Prywatna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia Promuzyka w Krośnie, wyróżnienie drugiego stopnia. Karol Michał Osuch, Prywatna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia Promuzyka w Krośnie, wyróżnienie drugiego stopnia. Przechodzimy do kategorii drugiej, w dalszym ciągu sekcja fortepianu.
Dobromir Sobierajski, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Bytomiu, nagroda pierwszego stopnia. Mateusz Mieczkowski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Miastku, nagroda drugiego stopnia. Emilia Kazik, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Głogowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Emilia Rzyman, Zespół Szkół Muzycznych w Wieliczce, nagroda trzeciego stopnia. Milena Walczak, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda trzeciego stopnia. Paweł Kozłowski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Świdnicy, nagroda trzeciego stopnia. Anna Rusin, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Głogowie Małopolskim, nagroda trzeciego stopnia. Oliwia Witkowska, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Katowicach imienia Stanisława Moniuszki, nagroda trzeciego stopnia. Małgorzata Radek, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Katowicach, nagroda trzeciego stopnia. Wiktor Maluga, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna w Katowicach, nagroda trzeciego stopnia. Samira Gołąbek, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wejherowie, wyróżnienie. Małgorzata Bierzanek, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Lublinie, wyróżnienie. To jest szkoła imienia Karola Lipińskiego. Przemysław Kordecki, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Lipińskiego w Lublinie, wyróżnienie. Maciej Herbert Bryzek, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych imienia Malawskiego w Przemyślu, wyróżnienie. Gabriela Kraska, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, wyróżnienie drugiego stopnia. Sebastian Wnęk, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy, wyróżnienie drugiego stopnia. Alicja Piskor, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku, wyróżnienie drugiego stopnia. Hanna Berkowicz, Zespół Szkół Muzycznych numer 1 w Rzeszowie, wyróżnienie drugiego stopnia. Olga Dereniowska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, wyróżnienie drugiego stopnia. Kategoria trzecia. Paweł Batko, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda pierwszego stopnia. Tomasz Sarata, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu, filia Krynica Zdrój, nagroda trzeciego stopnia. Maja Gwardyś, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Katowicach, nagroda trzeciego stopnia. Grzegorz Szymański, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Aleksandra Tansmana w Łodzi, wyróżnienie drugiego stopnia. Kategoria czwarta, tutaj mamy duety. Milena Walczak i Urszula Paśko, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda drugiego stopnia. Anna Sałata i Milena Bomba, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tarnobrzegu, nagroda drugiego stopnia. Małgorzata Bierzanek i Przemysław Kordecki, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Lipińskiego w Lublinie, nagroda trzeciego stopnia.
Przechodzimy do gitar. Sekcja gitary, kategoria pierwsza. Izabela Kurzeja, Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Fryderyka Chopina w Nowym Targu, nagroda pierwszego stopnia. Ksawier Piasecki, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 w Rzeszowie, nagroda pierwszego stopnia. Amelia Chacińska, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Płocku, nagroda pierwszego stopnia. Piotr Abramczyk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Łańcucie, nagroda drugiego stopnia. Aleksandra Macioł, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Czasławiu, nagroda drugiego stopnia. Artur Karwan, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 w Rzeszowie, nagroda drugiego stopnia. Dawid Pryk, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 imienia Karola Szymanowskiego, nagroda drugiego stopnia. Nikodem Gronowski, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Osieku nad Wisłą, nagroda trzeciego stopnia. Anna Kulińska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kolbuszowej, nagroda trzeciego stopnia. Wiktoria Koszyk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kolbuszowej, nagroda trzeciego stopnia. Laura Borkowska, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Czernikowie, nagroda trzeciego stopnia. Aniela Malik, Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Teodora Leszetyckiego w Łańcucie, nagroda trzeciego stopnia. Amelia Ziembicka, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku, nagroda trzeciego stopnia. Lilianna Stój, Zespół Szkół Muzycznych w Tarnowie, wyróżnienie. Kamila Płaczek, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tarnowie, wyróżnienie. Joanna Krupa, Zespół Szkół Muzycznych nr 1 w Rzeszowie, wyróżnienie. Zofia Gronek, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, wyróżnienie. Maja Kras, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Tarnowie, wyróżnienie. Milena Kubas, Zespół Szkół Muzycznych imienia Ignacego Jana Paderewskiego, wyróżnienie drugiego stopnia. Mikołaj Chełmecki, Państwowa Ogólnokształcąca Szkoła Artystyczna w Zakopanem, wyróżnienie drugiego stopnia. Kategoria druga. Hubert Marczak, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Łodzi, nagroda pierwszego stopnia. Sebastian Nawara, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Targu, nagroda pierwszego stopnia. Mikołaj Orłowski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia nr 4 w Warszawie, nagroda pierwszego stopnia. Karolina Tomaszewska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Płocku, nagroda pierwszego stopnia. Jakub Zieliński, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna imienia Feliksa Nowowiejskiego w Gdańsku, nagroda drugiego stopnia. Klara Doniec, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, nagroda drugiego stopnia. Anna Marczak, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Sanoku, nagroda drugiego stopnia. Michał Malita, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku, nagroda drugiego stopnia. Marek Bożemski, Zespół Szkół Muzycznych w Tarnowie, nagroda trzeciego stopnia. Kajetan Leśniak, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Oławie, wyróżnienie. Aldona Gorczyca, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, wyróżnienie. Monika Cisło, Zespół Szkół Muzycznych imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Tarnowie, wyróżnienie. Gabriela Gustek, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, wyróżnienie drugiego stopnia. Wiktoria Zawisza, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kolbuszowej, wyróżnienie drugiego stopnia. Oliwia Młynarska. Przepraszam bardzo, rozpoczynamy kategorię trzecią. W kategorii trzeciej Oliwia Młynarska, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Rymanowie, nagroda pierwszego stopnia. Julia Szewczyk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Łańcucie, nagroda drugiego stopnia. Maciej Bieszczad, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy, nagroda trzeciego stopnia. I przechodzimy do duetów. W tym momencie nie było żadnego wykonawcy, nie było wykonawców w kategorii czwartej, więc od razu kategoria piąta. Oliwia Młynarska i Marlena Rysz, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Rymanowie, nagroda pierwszego stopnia. Moi drodzy, tak się kształtują wyniki. Ja ze swej strony, zarówno jako koordynator konkursu, jak i przedstawiciel Fundacji Wspierania Edukacji Artystycznej w Sokołowie Małopolskim, chciałbym Wam wszystkim nagrodzonym, wyróżnionym bardzo serdecznie pogratulować, ale także i tym, którzy otrzymają od nas dyplomy uczestnictwa, ponieważ słychać było i widać było na nagraniach, jak dużo musieliście włożyć w to wszystko pracy, aby zaistnieć w naszym siódmym Leżajskim Konkursie Kultury Muzycznej. Jeszcze tylko taka na koniec informacja techniczna dotycząca przekazania nagród i dyplomów. Nagrody rzeczowe zostały przyznane wszystkim uczestnikom, którzy otrzymali nagrodę pierwszego stopnia. Te nagrody zostaną wysłane tradycyjną pocztą. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkich uczestników, czyli zarówno nagrodzonych, jak i wyróżnionych, a także tych, którzy tylko i wyłącznie uczestniczyli w konkursie i nie udało im się nic zdobyć, to wszyscy otrzymają dyplomy w formie elektronicznej wysyłane pocztą e-mail. Tutaj ze swojej strony będę prosił, właściwie ze strony organizatorów będę prosił o pewną cierpliwość, ponieważ wygenerowanie dyplomów elektronicznych i ich rozesłanie tak, aby korespondencja dotarła tam, gdzie trzeba, jednak zajmuje trochę czasu, także należy się liczyć z tym, że może to potrwać do 2 tygodni.
Drodzy uczestnicy, drodzy rodzice, drodzy nauczyciele, sympatycy, żegnamy się. Życzę Wam, aby dalszy Wasz rozwój artystyczny postępował w takim kierunku, w jakim sobie wymarzycie. I do zobaczenia, mam nadzieję, już w Szkole Muzycznej w Leżajsku na kolejnym 8. Leżajskim Konkursie Kultury Muzycznej. Do widzenia.